Dzień dobry, kochani, raz jeszcze w dniu dzisiejszym skarb moje. Mamy nów księżyca w znaku zodiaku ryby. No to cóż, no to czytanko. Jak to na nów, jak to na pełnię, no to trzeba zrobić i zobaczyć, co ten dzisiejszy nów każdemu z nas, kochani, każdemu znaku zodiaku będzie chciał przynieść. Plus karta, moi drodzy, wskazówki na ten nów, którą tutaj już dla Was wylosowałam i zobaczmy, co nam głosi. A głosi nam ona. Wnioski są na wyciągnięcie ręki. Co by to nie znaczyło, słuchajcie, jakie wnioski, to Wy już tam będziecie najlepiej wiedzieć. W każdym bądź razie, kochani, jakieś wnioski są już na wyciągnięcie ręki. Mega. Z jednej strony fajnie, posłuchajcie, bo przynajmniej mamy jakąś jasność sytuacji. I moi drodzy, zaczynamy czytanko. Zobaczmy, co nów księżyca, dzisiejszy nów księżyca w znaku zodiaku ryby przyniesie barankowi. Moi drodzy, wyzwolenie się z czegoś. Ja bym tak tą kartę czytała, aczkolwiek jest to oczywiście karta szczęścia, jest to karta radości, jest to karta uśmiechu, ale w tej talii, kochani, jak ja widzę tą fruwającą tutaj, wznoszącą się nad, nad powiedzmy powierzchnią ziemi kobietę, czy też tudzież postać, tak, żeby nie było znowu, że to znowuż las, o, chodzi o laski, a o facetów nie. Ja widzę wyzwolenie się. Wam, e, słuchajcie, ten nów księżyca doda skrzydeł i w pewnym stopniu ja mam takie wrażenie, że wy się z czegoś wyzwolicie, nabierzecie lekkości i nabierzecie takiego klimatu, w którym po prostu aż, aż was uniesie do góry. Jakaś energia was bardzo mocno, kochani, popcha. Być może z tym nowiem coś zostawicie w tyle. Po prostu coś już odejdzie do mroku po to, żeby was, kochani, z jakiegoś klimatu, klimatu wyzwolić. I tego się trzymajmy. Co u byka? Co ten nów, co ten nów przyniesie znaku zodiaku byk? Siłę. Kochani, no to tym lepiej, tak? Jeszcze lepiej znaczy się, <laughs> kochani. Na razie, słuchajcie, idą dobre karty, zobaczymy co dalej. Ale bynajmniej siła, moc, moi drodzy. A więc karta mówiąca o tym, że nów faktycznie dla większości byków może przynieść, powiedziałabym, świeży przypływ energii, świeży przypływ takiej mocy do działań, do wszelakich jakichś, słuchajcie, ruchów, które chcecie, w, no oczywiście w swoim własnym życiu dokonać, moi drodzy. To jest również karta mówiąca o tym, że jeżeli posiadacie i macie jakąś partnerkę, partnera, moi drodzy, nieważne, czy w związku stałym, czy niestałym, ale ta karta będzie też mówiła o tym, że możecie się zbliżyć, że możecie być bliżej razem, że możecie się połączyć, że może to być sytuacja tego, że bardziej was być może ten, po tym nowiu klimat do siebie zbliży w jakimś aspekcie. Poczujecie, że jeden bez drugiego żyć nie może. Bo ta karta również też o tym mówi, że to jest połączenie się dwóch osób, które ze sobą fizycznie gdzieś tam idą przez życie, ponieważ nie mogą żyć bez siebie. Więc całkiem możliwe, że w relacjach, związkach pewne, tutaj no niektóre związki, bardziej się to wszystko umocni, uklaruje. Względnie wy sami nabierzecie energii, której być może co niektórzy teraz w tej chwili nie mają, do tego, żeby iść do przodu. Co przyniesie nów bliźniętom?
Słońce. No jeszcze fajniej, kochani. No słońce to słońce. No co ja wam tutaj będę dużo opowiadać? Rozjaśnienie pewnych klimatów, być może rozjaśnienie pewnych problemów, być może odejście tych problemów, dlatego że zobaczycie światełko w tunelu. Być może, kochani, ogólną radość, wesołość, bardzo dobre, ciepłe i fajne klimaty pomiędzy wami a jakimiś osobami. Być może pomyślne załatwienie pewnych spraw, co jeżeli bliźniaki za jakąś sprawą czekają, za jakimś rozwiązaniem, za jakąś, powiedzmy, decyzją, no to również te światełko w tunelu się pojawia, kochani, i tu optymistyczne wieści do was mogą przyjść. Jakaś pomyślność, która da wam ogólnie szczęście i radość. Co dla raka może przynieść obecny nów? Kochani, marzenia. Wy macie sobie tutaj ze spokojem usiąść, moi drodzy, i prze, przemyśleć pewne klimaty, albo też tudzież posnuć pewnego rodzaju plany, marzenia, scenariusze. To jest taka karta, w której macie sobie ze spokojem usiąść, być może co niektórzy delikatnie odpocząć, być może co niektórzy, um, może nawet nie tyle, że usiąść i odpocząć, ale po prostu wziąć sprawy w swoje ręce i obmyśleć, że tak powiem, różnego rodzaju koncepcje i scenariusze. Mogą Wam do głowy przyjść różne opcje. Możecie mieć tego troszeczkę nadmiar i, że tak powiem, tutaj mieć, że tak powiem, pole do popisu, co wybrać, co będzie dla Was korzystniejsze. Ale nów przynosi Wam, kochani, nowe koncepcje, nowe pomysły, nowe rozwiązania, nowe opcje. Oby tylko nie mętlik w głowie od tego nadmiaru opcji, prawda? No bo czasami też i w tę, w tą stronę to wszystko może podążać. Co nów przyniesie lw-, lwiątkom naszym? <clears throat> Odejście, kochani, od czegoś. Wy tutaj fizycznie, kochani, no nów jak to nów. Przeważnie nów przynosi nam to, że no, schodzimy z czegoś, tak? O, odrywamy się od czegoś, moi drodzy, co już nam niekorzystnie służy. Co prawda w ogóle nie służy, bo jest niekorzystne oczywiście. Ale tu ewidentnie, kochani, dziękujemy komuś za współpracę, albo też tudzież no, ktoś za współpracę dziękuje wam, moi drodzy. Przynosi wam ten nów jakieś odejście od czegoś, jakąś rezygnację z czegoś, być może z czegoś albo kogoś, albo ktoś wobec was. Pamiętajmy o tym, odwracajmy energię. Widać tu ewidentną niechęć do czegoś. Ktoś mówi, mm, dziękuję bardzo, nie, o, nie chcę, nie chcę tej oferty. Być może coś odrzucicie, moi drodzy, być może po prostu coś wam nie będzie pasowało i z całą pewnością coś już musi odejść, bo coś tutaj nie styka, coś komuś nie pasuje, coś nie do końca się wam podoba i trze- trzeba ewidentnie, moi drodzy, powiedzieć sorry, stary czy stara, ale dziękuję. Co nów przyniesie panience? <clears throat> Yy, kochani, yy, jakiś klimat do yy, nauki pewnego rodzaju, tak bym to powiedziała, bo słuchajcie, yy, ta karta bardzo często pokazuje bardzo takiego, bym powiedziała, wnikliwego ucznia, który, że tak powiem, próbuje wnikliwie wszelkimi sposobami zdobyć wiedzę. Ale moi drodzy, ogólnie ta karta przynosi taką troszeczkę, powiedziałabym, nieufność, podejrzliwość, plotki, gadanie takie za plecami, wiecie, o co mi chodzi, podglądania tematyki, czujność. Ona bardziej, ta karta, wiecie co mi mówi? Tak jakby panienki miały, słuchajcie, taki przekaz: bądź ostrożny, bądź czujny, staraj się zdobywać wiedzę ze wszelkich stron, tam gdzie nie możesz wejść oknem, to wejdź drzwiami i ewidentnie do, dociekaj, dociekaj i dociekaj w danej tematyce. Będzie ci to do czegoś potrzebne. Dobra, co nów przyniesie wadze? Nową drogę, kochani. Czeka Was jakaś nowa droga, całkowicie od nowa, od zera, moi drodzy. Nowy początek, słuchajcie, co, czego by to nie było. E, <laughs> no słuchajcie, obyście tego tutaj mi nie powariowali, bo jak widzimy na karcie zerowej tutaj w tej talii widzimy gościa, który jest po prostu no, w kaftanie, tak, że tak powiem tutaj, no wiecie, o co mi chodzi. Ale w każdym bądź razie jest to karta nowego początku. Ten nów jakby zamyka, słuchajcie, jakieś stare um, procesy, jakieś stare klimaty, e, jakieś sytuacje, które muszą zostać domknięte. Innymi słowy, i one w dniu dzisiejszym, bo kochani, nów jest w dniu dzisiejszym, zamykają coś, jakiś pewien proces. Pach, koniec. I wy, drogie wagi, zaczynacie coś zupełnie od nowa, macie możliwość pójścia nową ścieżką, wejść w nowe procesy, w nowe związki, w nowe relacje, oczywiście, w nowe plany, kochani, co by to nie było. Ale zaczynacie coś nowego, zostawiając w tyle za sobą to, co już w tyle musi zostać, moi drodzy. Skorpiony, co dla was nów przyniesie? U la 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 la, kochani, no wy tutaj macie taką kartę lekko niefortunną, bo pokazującą tak naprawdę brak możliwości, karty takiej tak zwanej, słuchajcie, pustki, biedy, um, braku czegoś. Wam czegoś będzie ewidentnie brakowało, nie wiem czego. Tłum pójdzie do przodu, wy zostaniecie w miejscu i będziecie czuli pewnego rodzaju bezsilność. Ale moi drodzy, ta karta bardzo często, wiecie co, może tak obrazować, że faktycznie zostaliście z niczym, albo że też tudzież czegoś wam brakuje, ale ona powinna was zachęcić, moi drodzy, do tego, żeby nie siedzieć pod tym murkiem jak ten facet i powiedzieć sobie, a dobra, trudno, już nic nie mogę. Bo póki macie ręce i nogi i łeb na karku, to wy wszystko możecie, kochani. Jak wam zabraknie rąk i nóg, wtedy powiem, dobra, spoko, jesteście w czarnej dupie, ale póki to, słuchajcie, macie na miejscu te wszystkie, słuchajcie, ręce, nogi i tak dalej, i głowę przede wszystkim, to tak jest możliwość wyjścia z każdej beznadziejnej sytuacji. Być może, słuchajcie, ta karta też pokazuje, że okej, straciliście coś, być może faktycznie czujecie pustkę, czujecie jakąś tęsknotę, brak jakiejś możliwości, nie wiem, kasy, pracy, nie wiem, miłości czy czegokolwiek, ale ta karta mówi, zostaw to już w tyle, nie, nie roztkliwiaj się nad tym wszystkim, tylko właśnie obmyśl kolejny plan, żeby podążyć za tłumem, który gdzieś tutaj idzie, tak? Dobrze. Strzelec, co przyniesie nów dla Was? Moi drodzy, możecie otrzymać jakiś zysk. Jesteście królową monet, a więc królową tak naprawdę, słuchajcie, wszelkich rzeczy materialnych, czy też w ogóle jakichś takich bytowych, no ciężko mi nazwać, ale dostajecie coś. Wy czujecie siłę, bo otrzymaliście takiego, no nie wiem, swoistego rodzaju coś, na czym Wam bardzo mocno zależało. Wy to już macie w tym momencie na swoich kolanach i wyczujecie taki proces, w którym czujecie się ugruntowani, ugruntowane. Jesteście bezpieczne, jesteście stabilne, macie zapewniony byt, słuchajcie, kasę, nie wiem, pracę, czujecie, że dacie sobie radę w życiu. Widać tutaj ewidentnie taki, taki klimat, w którym po prostu czujecie się bezpieczne, tak, bezpieczne i, że tak powiem, to, że to, co tutaj jakbyście, yy, to do czego dążyliście, o może tak to powiem, strzelce, to wy to za nowiem macie tutaj jakby szansę otrzymać, tak? Dobra. Yy, koziorożec. <clears throat> Działanie. Moi drodzy, was nów będzie mobilizował do jakiegoś działania. Wy macie obierać cele i za tymi celami podążać. Będziecie mieć przypływ siły do tego, żeby wsiąść na tak zwanego konia, kochani, w cudzysłowiu, i po prostu pognać przed siebie i zdobywać to, co chcecie. Mało tego, karta ta pokazuje, że te cele uda Wam się osiągać. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie coś zrobić, nie spoczywamy na laurach, tak, koziorożce, tylko po prostu wsiadamy na tego konia i lecimy naprzód. Zapału i energii, czy też tego, żeby to osiągnąć, Wam, moi drodzy, nie zabraknie. A co dla niektórych powiem to, ponieważ przyszło mi to do głowy. Być może ja, jeżeli tutaj, nie wiem, chcielibyście, żeby jakiś mężczyzna, czy też kobieta oczywiście podbiły wasze serca, chcielibyście wejść w jakieś romanse, flirty i tego typu rzeczy, jest to możliwe do zrealizowania. Wodnik, co przyniesie nów? Ulala, przyniesie Wam diabła. Awantury, krzyki, e, słuchajcie, nerwy, strach, lęki, niepokoje, manipulacje. Um, no słuchajcie, całe spektrum możliwości. <clears throat> Jak wiecie, diabeł tak naprawdę może zrobić wszystko, może nam zrobić psikusa, może nam, słuchajcie, pokrzyżować szyki, e, może tutaj po prostu nie pójść coś po waszej myśli, możecie się czegoś bać, możecie się czegoś lękać, moi drodzy, możecie żyć w iluzjach, manipulacjach, moi drodzy, czy też we wiel- wielkim, ogromnym wkurzeniu się.
Nie wiem, czy na kogoś, czy na samych siebie, nieważne. W każdym bądź razie, słuchajcie, diabeł, diabeł wam się pokazał, więc tutaj, <laughs> słuchajcie, jakieś tego typu klimaty gdzieś po tym nowiu was bardzo mocno mogą roztrząsnąć, ale słuchajcie, spoko, dacie sobie radę. To jest taka sytuacja, że po prostu ten nów wniesie w wasze życie jakieś zawirowanie chwilowe. Bo słuchajcie, to nie będzie trwało non-stop, no to wiadomo, tak? Jutro wam zrobię kartę dnia i będzie świetna. <laughs> Wyciągniemy taką lepszą kartę. Nie no, śmieję się. Ale może to być, kochani, oczywiście chwilowa sytuacja, tak? Taka po prostu, w której gdzieś być może ten dzień, czy też jutrzejszy dzień wniesie taki klimat poddenerwowania jakiegoś, albo jakiejś takiej sytuacji bardzo mocnych nerwów, które was będą, moi drodzy, z tym nowiem trzymać. Jeżeli coś takiego jest, to odetnijcie to, kochani, bo nów jest właśnie po to, żeby toksycznych rzeczy się pozbywać. No i rybka. Nów. Samotność. Moi drodzy, oddanie się pracy, pozbycie się towarzystwa, bo wy potrzebujecie popracować, wy potrzebujecie skupić się na jakichś rzeczach, które są dla was istotne i ważne. Być może po prostu musicie coś o czymś pomyśleć, musicie o czymś prze, no nie wiem, coś przeanalizować, po to, żeby ruszyć z czymś naprzód. Ewidentnie widać kartę, która pokazuje kogoś, kto bardzo mocno skupia się teraz na pracy, a ja też bym powiedziała, że być może nów pokazuje, oderwi się troszeczkę od tego wszystkiego. Tak samo jak i wodnik oderwi się od tego zdenerwowania i niepokoju. Um, tak samo właśnie rybka. Oderwij się od tego wszystkiego, bo popędzasz się za bardzo, powiedziałabym, tylko w swój świat, tylko w świat pracy i siebie samego. Zechciej zobaczyć, że wokół też są jakieś inne osoby, z którymi mógłbyś troszeczkę się, że tak powiem, rozrywki nabrać, tak? Albo też tudzież w ogóle pogadać. Ale faktycznie nów może pokazać Wam sytuację, w której Wy będziecie mieć potrzebę przeanalizowania, moi drodzy, jakiejś sprawy. Tyle ode mnie, skarby, buziaki.